Cześć, piękny, słoneczny poranek. Dzisiaj święto tradycyjne Siedmiu Braci Śpiących, 10 lipca. Według tradycji chrześcijańskiej było to siedmiu mężczyzn, którzy w czasie prześladowania chrześcijan w III wieku ukryli się w jaskini i usnęli. Wcześniej rozdali swój majątek ubogim i potem obudzili się dopiero wiele lat później, w czasach, kiedy już chrześcijaństwo zdominowało Europę i byli bardzo zdziwieni tym, jak się obudzili. No w każdym razie ta tradycja jest nie do końca jasna. Różne są też imiona przypisywane tym osobom oraz ona się pojawia też w tradycji islamskiej nawet. W każdym razie zamieniło się to w takie tradycyjne święto kalendarzowe. W naszej tradycji imiona tych siedmiu braci to Maksymilian, Malchus, Martynian, Dionizy, Jan, Serapion i Konstanty. I w dniu tym patrzono na pogodę. Pogodę wróży się do tej pory na Wileńszczyźnie właśnie w tym dniu, ale także wróżono urodzaj na Rzeszowszczyźnie i w Przemyskiem. A więc jeśli pogoda w tym dniu jest piękna, słoneczna, to wtedy będzie 7 tygodni słonecznych, gorących. Jeśli pogoda jest mokra <clears throat> w ten dzień, no to lato będzie raczej wilgotne. I właśnie na Rzeszowszczyźnie i w Przemyskiem wierzono, że jeśli w tym dniu pada deszcz, to wtedy nie będzie urodzaju ziemniaków, ziemniaki zgniją.
Jak widać, dzisiaj pogoda ma być przednia, a więc czeka nas 7 tygodni upałów. Przygotujcie sobie dostęp do wody do picia, do podlewania. Nie planujcie jakichś w tej chwili wysiewów, jeśli nie macie własnego podlewania, bo po prostu będzie jeszcze długo, długo gorąco i pewnie te upały zelżeją dopiero pod koniec sierpnia.